Witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Życie bez limitów. Dzisiaj podzielę się swoją osobistą historią, która wydarzyła się kilka, kilkanaście lat temu już. I o tym, jak ja szukałem szczęścia, ale tego szczęścia nie znalazłem. A więc jeżeli ten filmik z Wami rezonuje, podoba Wam się ten kanał, to oczywiście subskrybujcie, zostawcie komentarz, podzielcie się tym filmem. Może ko- ktoś z Was, może nie Wy, ale może ktoś, kogo znacie, potrzebuje takiej właśnie wiedzy. Kiedyś myślałem, że szczęście jest na zewnątrz. Bardzo do niego dążyłem. Dążyłem do tego, aby czuć się po prostu lepiej samym sobą. Ale oczekiwałem właśnie tego szczęścia z zewnątrz. Myślałem, że szczęście właśnie przychodzi tylko z zewnątrz. W ogóle nie wiedziałem wtedy o, o tym, o rozwoju osobistym. Nie wiedziałem w ogóle o tym, żeby się rozwijać jako człowiek, żeby się, żeby się rozwijać jako jednostka. Nic nie wiedziałem o czytaniu książek. Nic nie wiedziałem o tym, żeby stosować jakiekolwiek techniki typu mindfulness, żeby stosować trening duchowy, ogólnie rozwój osobisty. I szukałem właśnie tego szczęścia na zewnątrz. Kiedy spotkałem pewną osobę, byłem bardzo szczęśliwy. Myślałem, że ta osoba to jest te moje szczęście, którego szukałem. I kiedy byliśmy w dłuższej relacji, wszystko układało się dobrze. Jednak ja czułem taki w środku taki jakby niedosyt. Czułem, że to nie jest to. Czułem, że czegoś mi brakuje, mimo to, że między nami wszystko się dobrze układało. Co to po prostu było? Teraz po latach wiem, że do mnie dotarło, że jednak ja tego szczęścia nie znalazłem. Mimo tego, że myślałem, że to jest właśnie to szczęście, że ta osoba jest moim szczęściem, to wiedziałem w głębi duszy, wiedziałem w głębi siebie, że to nie jest to szczęście, którego tak bardzo szukałem.
I kiedy przyszło, przyszła sytuacja i rozstaliśmy się, przeżyłem duże jakby załamanie. Przeżyłem bardzo trudne chwile, dlatego między innymi powstał ten kanał. Ci, którzy oglądają mnie już dłuższy czas, znają moją historię, wiedzą, że właśnie przeszedłem przez takie trudne chwile, dlatego właśnie, jak powiedziałem, założyłem ten kanał, zacząłem się rozwijać, czy, czytać książki, dlatego mój rozwój jako człowieka nastąpił. I teraz, co chciałbym przekazać ogólnie w tym filmie? To nie o to chodzi, że jestem przeciwko jakimkolwiek związkom czy relacjom, bo relacje z ludźmi są bardzo ważne. Relacje partnerskie są bardzo ważne. Dlatego, że jednym z bardzo ważnych czynników naszego szczęścia są relacje międzyludzkie. Czasami chcemy uciec od ludzi. Czasami możemy wpaść w tą taką, w taką sytuację, że rozwijamy się i już myślimy, że wszystko możemy, że wszystko wiemy, że pozjadaliśmy wszystkie rozumy, bo my jesteśmy mądrzy, bo już przeczy-, przeczytaliśmy sto książek, odbyliśmy sto różnych spotkań, różnych eventów, poznaliśmy mnóstwo ludzi i już wszystko wiemy. To jest błędne myślenie. Dlatego, że my cały czas się rozwijamy. Ale my tak naprawdę, chcąc czy nie chcąc, potrzebujemy innych ludzi w naszym życiu. Oczywiście, kiedy zaczynamy się rozwijać, dobieramy inne osoby. Ludzie w naszym życiu zaczynają się zmieniać. Dlatego, że my rozwijamy się, rozrastamy się, zmieniamy się jako jednostka. Ale tu w tym filmie chcę powiedzieć o tej na-, najważniejszej rzeczy, żeby nigdy nie szukać szczęścia na zewnątrz. Czy to w rzeczach materialnych, czy to w samochodzie, czy to w, czy to pod postacią domu, pieniędzy, czy pod postacią innej osoby, dopóki nie odkryjesz szczęścia w samym sobie. Może to słyszeliście nieraz, ale inaczej jest słyszeć, a inaczej jest doświadczyć to na własnym, na własnym przykładzie, na własnym ciele. Dlatego, że jeżeli wybierzemy szczęście, bo często nasz mózg tak właśnie działa, tak działa ogólnie całe nasze programowanie, tak nas ogólnie programują, że szczęście jest w rzeczach, szczęście jest na zewnątrz nas. Ale kiedy my zaczynamy się rozwijać, to dostrzegamy również szczęście w sobie. I to jest właśnie najlepszy moment, aby, jaką, aby budować jakąkolwiek relację. Oczywiście jedni z nas będą dłużej potrzebowali przejść tą drogę, drogę, inni będą potrzebowali krócej. To zależy od jednostki. Ale nigdy nie szukaj szczęścia w drugim człowieku, dopóki nie odkryjesz szczęścia w sobie. Dlatego, że to skończy się, nie może, ale na pewno się skończy katastrofą. Albo będziesz żył w relacji niespełnionej. Będziesz żył w związku, który jest tylko imitacją. Będziesz żył tylko w związku, który jest maską, jest przykryciem na twój ból, który wewnętrznie czujesz. Ale boisz się zrobić tego kroku, dlatego że ogarniają cię emocje takie jak lęk, strach i te wszystkie negatywne emocje, które w sobie trzymasz. Kiedy znajdziesz szczęście w sobie, najpierw, to wszystko zacznie zupełnie się układać w inną, w inną całość. Przede wszystkim, jeżeli nie czujesz szczęścia w sobie, to jak możesz przyciągnąć szczęśliwą osobę do swojego życia? No po prostu nie jest to możliwe. Dlatego, kiedy znajdziesz szczęście w sobie, to automatycznie zaczniesz przyciągać podobnych ludzi. To jest naprawdę inne wejście w relacje. No więc przede wszystkim najważniejsze to poznać siebie. Najważniejsze odkryć siebie. Najważniejsze zrozumieć, kim ja jestem, co ja tutaj robię, jaki jest mój cel, realizować swoje cele. Wtedy zaczynamy odkrywać siebie. Zaczynamy odkrywać szczęście, które jest w nas. Wtedy jesteśmy w stanie znacznie łatwiej w relacjach, w związkach stawiać granice. Granice są bardzo, ale to bardzo ważne. Ja już mówiłem kilka razy na moim kanale na temat granic. Dlatego bez umiejętności stawiania granic nie ma nawet mowy wejście w normalną, zdrową relację. Dlatego, że właśnie jedno, jedna jakby oznaka toksycznej relacji jest brak stawiania granic. Kiedy jesteś w takiej relacji, to ta relacja prędzej czy później się skończy, a ty będziesz cierpiał czy cierpiała dwu, trzy, cztery razy więcej niż na początku. A więc nauczmy się najpierw stawiać granic. Ale jak możemy się nauczyć stawiać granic, kiedy my nie znamy siebie? Kiedy my nie znamy swoich potrzeb? Kiedy my nie znamy swoich wartości? Właśnie, kiedy poznasz swoje wartości, poznasz swoje potrzeby, poznasz swoje cele, poznasz siebie, wtedy jesteś w stanie stawiać granice. Wtedy jest to dobra droga do wejścia, do wejścia w relację zdrową.
Dlatego, że najważniejsza relacja, jaką masz w życiu, jest relacja z samym sobą. A więc zbuduj dobrą relację z samym sobą, wtedy to będzie miało oddziaływanie na każdą relację w twoim życiu. Czy to będzie relacja z rodzicami, czy to będzie relacja z partnerem, czy to będzie relacja z bratem, siostrą, ze znajomymi, z przyjaciółmi. Nigdy nie szukaj szczęścia na zewnątrz. Nigdy nie idź na, na łatwiznę. Czasami chcemy iść na łatwiznę, bo tak jest łatwiej. Zamiast dojść do rany, zamiast wyleczyć ranę, wolimy znaleźć krem. Krem, który posmarujemy i myślimy, że ta rana się w dwa dni zaleczy. Ale nie szukamy na przykład symptomów, dlaczego tak się stało. Może gdzieś popełniłem czy popełniłam błąd. I nie ma nic złego w tym, że popełnisz błąd. Każdy popełnia błędy. Tylko warto po prostu się do tych błędów przyznać, ale również następnym razem inaczej postąpić, bo to jest właśnie podstawa. Jesteśmy całe życie uczniami, cały czas uczymy się. Dlatego poznaj najpierw siebie, zbuduj siebie i nie licz na to, że ktoś przyjdzie z zewnątrz i da ci szczęście. Czekanie na szczęście od kogoś, który, która ta osoba najprawdopodobniej jest też na tym samym poziomie, bo my przyciągamy się na podobnych poziomach. Nie przyciągniesz osoby, która jest na innym poziomie, dlatego że, jak powiedziałem, my przyciągamy się poprzez nasz sposób myślenia. Jeżeli twój sposób myślenia jest na tym poziomie, to bardzo rzadko jest niemożliwe praktycznie przyciągnięcie osoby, która jest na tym poziomie. A więc my, jeżeli przyciągamy się na tym samym poziomie myślenia, to najprawdopodobniej przyciągniesz osobę, która myśli tak samo, która też oczekuje szczęścia, że ty jej dasz szczęście. Czyli, krótko mówiąc, spotykają się dwa żebraki emocjonalne, które oczekują od siebie szczęścia, ale szczęścia nie ma, bo nie mają w sobie szczęścia, bo może mieli trudne dzieciństwo, może mieli trudną sytuację w życiu, może mają pewne lęki, traumy, może mieli, ma, mają pewne negatywne emocje, które w nich siedzą, ale nie wiedzą o tym, że na początku warto się zająć tym, nie szukać osoby z zewnątrz, bo ta osoba przyjdzie i kiedy będziesz nalegał, będziesz opleciesz tą osobę i będziesz mówił, że ty musisz dać mi szczęście, ta osoba po prostu od ciebie odejdzie, bo nikt nie może przyjąć odpowiedzialności za twoje szczęście. Ta osoba po prostu nie udźwignie tego ciężaru i zostaniesz sam. Wtedy upadek będzie bolał jeszcze bardziej.
Nie polecam. A więc co polecam? Pracę. Przede wszystkim pracę z emocjami, bo tu jest klucz. Więc jeżeli w tym momencie potrzebujesz pracy właśnie z emocjami, potrzebujesz pracy nad neg- negatywnymi emocjami, takimi jak żal, strach, zazdrość, zawiść, to wszystko, co siedzi w nas głęboko, bardzo często od lat dzieciństwa, to zapraszam Cię na sesję pracy z emocjami, z uwalnianiem emocji. Jak wiemy, emocje mają ogromny wpływ na nasz sposób myślenia. Kiedy nasz sposób myślenia się zmieni właśnie poprzez uwalnianie tych emocji, nagle nasze całe życie zaczyna się zmieniać. Albo jeżeli chcesz popracować w treningu mentalnym, z prawem do porażki, ze spokojem wewnętrznym, z pewnością siebie, to również zapraszam Cię na takie sesje. Sesje odbywają się na Zoomie online, a więc nieważne, w której części świata i Europy jesteś, zawsze możemy się spotkać, zawsze możemy popracować, pouwalniać. Zobaczysz, jak Twoje postrzeganie świata i siebie zacznie się zmieniać. Wtedy również od tego to zależy, bo kiedy Twoje postrzeganie świata się zmienia, Ty zaczynasz przyciągać inne osoby, ale przede wszystkim czujesz się bardziej pełny i pewny siebie również, i pewna siebie. Bo to również dotyczy kobiet. Praca właśnie z uwalnianiem tego. Często czujemy tą pustkę i to właśnie ta, my pracujemy między innymi z emocjami. Uwalnianie tego, tych emocji powoduje właśnie wypełnianie tej pustki, którą często w dzisiejszych czasach ludzie odczuwają. A więc jeszcze raz, jeżeli podobał Wam się ten filmik, oczywiście subskrybujcie, zostawcie komentarz i do następnego razu. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!